Ostatnio przedstawiłem główne założenia komiksów IDW i przedstawiłem jedną nową postać, jakie te komiksy dodają. Teraz mam zamiar przedstawić kolejną postać, jakie te komiksy dodały do serii. I jej pierwsze pojawienie odbyło się w numerze 8, nazwanym Ciche Wsparcie, więc przejdźmy do omawiania jego. Po bronieniu wiosek przez 7 numerów, Sonic postanawia zapukać do jednej z baz Eggmana w piramidzie. On naprawdę kocha chować swoje sekretne bazy w piramidach, nieprawdaż? To oczywiście wygląda jak Arsenal Pyramids Forces. Sonic wchodzi, mówiąc linie, które chyba nawiązują do jego cytatów z Smasha.
You're too slow!
Pokonuje paru spinnerów, a drzwi zaczynają się zamykać przed nim. Już kiedy wydaje się, że nie zdąży, coś lub ktoś wystrzeliwuje jakąś kulkę kulczastą, a Sonicowi udaje się przez nie przedostać. Tylko by znaleźć dużego spinnera prosto przed nim. Zaczyna z nim walczyć i widzimy, jak ten ktoś go przy tym obserwuje. Nagle coś rzuca spinnera na ziemię i... O, to Silver! Sonic mu mówi, że sam się chciał nim zająć, a Silver go za to przeprasza. Ale Sonic nie jest zły i dziękuję mu za przytrzymanie drzwi. Silver jest zaskoczony i mówi, że wszedł innym wejściem. Sonic się zastanawia, jeśli nie Silver, to kto mu w takim razie mógł pomóc. Nagle kolejny duży spinner nadchodzi, kiedy oni są akurat odwróceni. Widzimy, że postać, którego wcześniej obserwowała, wystrzeliwuje wiązkę laserową spinnera. Sonic myśli, że Silver to zrobił i pyta się, od kiedy on to potrafi. On mu odpowiada, że on tego nie zrobił i to musiał być legendarny anioł obrońca. Sonic się pyta, że kto? Silver na to się pyta, jak on może nie wiedzieć o aniole obrońcy. Trochę nieładnie odpowiadać pytanie na pytanie. Sonic mu przypomina, że spędził 6 miesięcy w małej celi w kosmosie i... no, ominął parę rzeczy. Silver wtedy zdaje sobie sprawę, że Sonic ominął większość wojny. Wow. I wyjaśnia, kim jest ten anielski obrońca. Podczas wojny wiele jednostek Resistance zauważyło tajemniczą postać, która pomogła odwrócić los trwającej bitwy na ich korzyść, ale nigdy nie dołączyła do armii. Dowiadujemy się, że ten obrońca uratował życie Silverowi więcej niż raz. I widać, jak on jest super podekscytowany, że ten obrońca przyszedł, by znowu im pomóc. Cóż, Sonic to żartobliwie podsumowuje, że Silver w takim razie wrócił do przeszłości, by zdobyć od tej osoby autograf. Silver mówi nie i wrócił, bo pokonanie Eggmana nie uratowało przyszłości. Okej, to co tym razem się stało? Cóż, kiedy Silver opuszczał swoje czasy, by wspomóc Resistance w walce z Eggmanem te 6-7 miesięcy temu, w jego czasach cała planeta została opanowana przez jego imperium, a wszyscy żyli w strachu, dusząc się zatrutym powietrzem. Teraz, kiedy wrócił do przyszłości po pokonaniu Eggmana, jego imperium zniknęło, ale i wszyscy inni.
Zero ludzi, zero zwierząt, zero maszyn, tylko woda, rośliny i masa zdemolowanych budynków. Cóż, to martwiące. Na szczęście nie przyszliśmy tutaj, aby się martwić, a aby spotkać anioła. I to takiego legendarnego. Tak czy inaczej dlatego Silver tu jest, by zobaczyć, jak może pomóc. I tak też najwyraźniej zrobił ten cały anioł. Sonic zauważa, że ktokolwiek by to nie był, nie może on używać normalnego Wispona. Wyjaśnia Silverowi, że wie to, ponieważ normalne Wispony są zaprojektowane, aby używać mocy Wispów do niszczenia dużych ilości robotów. A to jest wręcz zbyt precyzyjne. Nasza dwójka jeży wtedy zauważa, jak ich tajemniczy anioł próbuje się przedostać przez te drzwi. Ale jakby to Silver ujął, to nie ma użytku. Silver do niej natychmiastowo przyfruwa, ale ona ucieka. Silver oznajmia, że nie rozumie i myślał, że są na tej samej stronie, dodając, że jest jej wielkim fanem. Okej. Cóż, Sonic wyjaśnia Silverowi, że skoro nigdy nie dołączyła do Resistance i nie ukazała się nikomu, to oczywiście musi preferować działać samemu, z jakiegoś powodu. Nie każdy lubi być częścią tłumu. Silver to teraz widzi i mówi, że przez tak długi czas był samotny, nigdy nawet nie myślał o byciu samemu. Cóż, życie przez dłuższy czas w postapokaliptycznej przeszłości, zniszczonej przez płomienie katastrofy, gdzie jest się szczęściarzem, jak znajdzie się kogokolwiek żywego, zrobi to tobie. Sonic wtedy przeprasza ją za zachowanie swojego nadgorliwego przyjaciela i mówi, że docenia jej pomoc i też chcieliby jej pomóc. Nagle masa Wispów wychodzą spod jej płaszcza i szarżują w stronę Sonika. Ten anioł obrońca, lub może raczej anielska obrończyni, schodzi, a Sonic jej wyjaśnia, jak uratował planetę Wispów przed zamianą w część niesamowitego międzygwiezdnego parku rozrywki doktora Eggmana, a ich samych przed wyssaniem z nich energii życiowej. I to musiało zostawić na Wispach wrażenie. Ona na to mówi Whisper, czyli jej imię, które dosłownie tłumaczy się na szept. Ja będę jej mówić Whisper, jeśli nikomu to nie przeszkadza. Silver natomiast bierze jej imię jako rozkaz i pyta się Sonika, czemu mają nagle do siebie szeptać. Sonic mu wyjaśnia, że Whisper to jej imię. Po czym prosi pana sztuczkę o otwarcie im drzwi. Silver już jest w ogóle upokorzony. Więc no, Silver otwiera im drzwi i... Czy to nie jest Zeta? Ja, tak czy inaczej, wszyscy zaczynają walczyć z nim i jego armią spinnerów i widzimy, jak Whisper używa różnych odmian swojego Wispona. Po czym oddala się od akcji, przyjmując pozycję snajperską i strzela do botów z daleka. Sonic mówi Silverowi, że muszą wykończyć tych mniejszych gości, aby mogli skupić się na tym dużym. Silver, używając swojej telekinezy, miota Sonika po całym pokoju, rozwalając sporo spinnerów. W międzyczasie Whisper strzela do tego dużego laserem, a on odpowiada jej swym własnym strzałem. Po czym utyka pod stertą gruzu, nie będąc w stanie sięgnąć swojej broni. I w dodatku otoczona przez kilku spinnerów. Zanim będą w stanie zabrać jej wszystkie pierścienie, jej Wispy wychodzą wyglądając całkiem agresywnie.
Silver przychodzi na ratunek, odrzucając spinnerów w stronę rakiet, po czym pomaga Whisper wydostać się spod gruzu. Sonic w międzyczasie unika jego rakiet, niszczy go i z tym ratuje małą świnkę wewnątrz niego. I tak pokonali go. Silver mówi do Whisper, że to w porządku, że preferuje działać sama, ale z jego perspektywy złożyła całkiem niezły zespół. Chodzi mu o Wispy. I z chęcią chciałby on być częścią tego zespołu. Na co ona mówi może. Jak uroczo. Cóż, potem zauważają komputer z logiem Eggmana i Whisper dostaje wścieklizny na jego widok. Sonic próbuje ją uspokoić, mówiąc, że może rozwalić to miejsce później, ale najpierw muszą zdobyć ważne informacje z tego komputera. Na co ona mówi po prostu okej. Po czym Sonic się zastanawia, co takiego Eggman mógł jej zrobić. Jest więcej rzeczy w tym numerze, ale nie mają one żadnego związku z Whisper, więc przejdźmy do omawiania jej. To jak ona powstała? Cóż, inspiracja na stworzenie Whisper wzięła się z customowego awatara z Forces. Dla tych, co nie pamiętają, w Forces można było stworzyć swą własną postać. Znaczy, ciężko tego nie pamiętać, kiedy to był argumentalnie główny bohater, czy tam bohaterka. Ale warto przypomnieć. Ponieważ wydarzenia tych komiksów dzieją się prosto po tej grze, to najprawdopodobniej chcieli zrobić z Whisper taką reprezentantkę awatara. I zrobili z niej taką. Biorąc ogólny pomysł OC i dając jej charakter i ujednolicony wygląd, który nie wygląda absolutnie absurdalnie. Jej pierwszy design był nawet stworzony w kreatorze postaci z Forces, którego później zaczęli szkicować dla komiksów. I w porównaniu z Whisper finalnym designem są oczywiście różnice, ale ogólnie jej prototypowy design nie jest tak inny. Jest już wilkiem, i to damskim. Ma takie zamknięte oczy i ogólnie nie wygląda diametralnie inaczej, choć oczywiście jej kolorystyka jest zupełnie inna. Nie posiada swego płaszcza i jej maska to po prostu bandana z tym uśmiechem. Jak mówiłem, Whisper powstała z kreatora postaci i dzięki temu można zobaczyć wiele podobieństw w niej do OC. Jest wilkiem, a wilk był rasą, którą Sega zazwyczaj reprezentowała OC z Forces. Czy to ten czerwony na zwiastunach gry, czy zielony na okładce. Ich główne rendery wyglądają też całkiem podobnie. Obydwaj używają Wispona jako broni. I jest jeszcze kilka innych podobieństw do OC, do których dojdę. Teraz natomiast czas omówić jej wygląd. Jej finalny design jest moim zdaniem świetny. I są dwa powody, czemu tak jest. Pierwszy to fakt, że Whisper wygląda przeuroczo i nie jestem pewien, jak mam to rozwinąć. Znaczy, spójrzcie na nią.
A drugi powód to fakt, że jej design podkreśla jej bycie takim żołnierzem. I składa się na to wiele czynników, jak jej kolorystyka. O ile początkowo kombinowali z przeróżnymi jasnymi kolorami, jej finalna wersja używa tylko kolorów wojskowo maskujących, co ma sens, patrząc na to, że zazwyczaj działa z daleka, w cieniu. Jej ubrania też dodają się do jej czucia jako taki żołnierz snajper. Te buty, ochraniacze, czarny płaszcz oraz rzeczy, które wymagają dodatkowej dyskusji, jej maska i Wispon. Najpierw maska. Była wzorowana ona japońskimi maskami kabuki. Są one też w Forces jako część garderoby, które OC może nosić, by the way. Została ona wybrana, ponieważ artystka, która zajęła się jej designem, po prostu lubiła, jak te maski wyglądają. I początkowo była właściwie identyczna do tych masek, jak te wczesne szkice na to wskazują. Ostatecznie dostała bardziej mechanicznej wersji, z podświetlanym okiem, wbudowanym celownikiem i kilkoma innymi bajerami. I moim zdaniem wygląda fajnie. Jak też Sonic powiedział, jej Wispon nie jest standardowy. Typowe Wispony, takimi jakie OC mogło się posługiwać Forces, mają tylko jedną formę zasilaną danym Wispem. Jej Wispon natomiast zmienia formę w oparciu, jaki z jej pięciu Wispów znajduje się akurat w jej broni. Laser pozwala jej strzelać precyzyjną wiązką laserową, podobnie do tego, w co Sonic był przez nich zamieniany. Spikes pozwala jej strzelać taką kulką kolczastą, wyglądającą podobnie w to, co Sonic był zamieniany. Rocket zamienia Wispona w małą wyrzutnię rakiet. Naturalnie. Cube zamienia to w taki młotek, a Hover pozwala jej szybować. Oczywiście. Z wyjątkiem Cube'a pozostałe odmiany jej broni używają mocy Wispów podobnie do form, z których Sonic korzystał z ich pomocą. Tak ogólnie zawsze mi się miło ogląda, jak w trakcie walki Whisper tasuje między różnymi wersjami swej broni. Podoba mi się też, że kolor oka na jej masce zmienia się w oparciu, jakiego Wispa Whisper ma w swym Wisponie. Ponad służenia jako jej amunicja, jak Silver zauważył, jej Wispy służą też jako jej taka mała przyjacielska drużyna. I naprawdę to pokazują? Znaczy, Whisper dopiero szedła się przedstawić ze Soniciem i Silverem po jej Wispach. Kiedy Spinnery miały ją otoczoną, one wyszły, wyglądając, jakby chciały ją chronić, i sposób, w który trzyma ona na końcu Rocketa i no, ogólnie się o nich troszczy, jest po prostu uroczy. Ponadto jej imię, Whisper, jest bardzo podobne w wymowie do Wispów, co dodatkowo podkreśla, że Wispy są sporą częścią jej postaci. A jeśli już mówimy o jej postaci, to miejsce, gdzie powinienem powiedzieć coś o jej osobowości, ale ciężko mi powiedzieć coś, co nie zostało już powiedziane przez inne postacie w tym numerze. Nie lubi być częścią tłumu i preferuje działać solo. Jest natomiast bardzo pomocna, patrząc na to, że dostała przydomek anielskiej obrończyni za uratowanie wielu żołnierzy podczas wojny z Eggmanem, albo fakt, że przytrzymała drzwi dla Sonika, lub że załatwiła tego Spinnera, kiedy oni byli akurat odwróceni. Znaczy, imię tego numeru to ciche wsparcie, co pasuje do niej. Ale jak mówiłem, jest ona postacią raczej introwertyczną i zdystansowaną. I jest wiele elementów, które to podkreślają.
Przykładami są elementy jej ubioru, takie jak płaszcz czy maska, ale są też te nieco bardziej skomplikowane, jak jej imię. Dosłowne znaczenie jej imienia to szept i jest ono definitywnie trafne, ponieważ Whisper nie mówi za bardzo. To też nawiązuje do OC, które było nieme. I o ile Whisper coś mówi, za każdym razem, gdy otwiera swą chmurkę mowy, jest ona taka łamana, reprezentując, że mówi to, no, szeptem. Także w tym numerze otwiera swą chmurkę mowy tylko 3 razy, za każdym razem mówiąc tylko jedno słowo. Więc zazwyczaj mówi cicho i mało. Co jest trochę zabawne, patrząc na to, że jest wilkiem, a wilki są znane raczej z bezkońcowego wycia do księżyca. A jeśli jesteśmy na temacie jej rasy, jej bycie wilkiem dodatkowo reprezentuje jej bycie przykładem postaci samotnego wilka, czyli postaci, która działa, no, solo i nie przynależy do żadnej ze frakcji w trakcie konfliktu.
Co jest dla niej idealne, bo jak Silver powiedział, o ile pomagała ona Resistance w trakcie wojny z Robotnikiem, nigdy do nich nie dołączyła.
Jej ostatnim elementem są jej oczy, a konkretnie to fakt, że jak zwróciłem wcześniej uwagę, ma je ona właściwie zamknięte. To zostało zrobione, by dodatkowo podkreślić jej zamkniętość.
Jednakże czasami je otwiera i kiedy to robi, podkreśla to, że patrzy się na kogoś ważnego.
I z tym wzrokiem i tym młotem można dostać wrażenie, że naprawdę nie jest największą fanką Eggmana. I zastanawianie się Sonika, co ten szalony naukowiec jej zrobił, jest definitywnie trafne. I mógłbym o tym pogadać, ale to trochę wchodzenie na spoilerowe wody. A ja chciałem tylko powiedzieć o jej pierwszym pojawieniu. I dokładnie to teraz zrobiłem.